Czyli zastrzeżeń nie słyszałem, zastrzeżeń nie ma.
Nie ma zastrzeżeń, wyrażamy zgodę.
Dobra. A mój kanał ma olbrzymią oglądalność.
Każdy ma swoje intencje prywatne,
Filmy są oglądane nawet 4 razy, także.
którymi jedzie, bo mamy też intencje, wiadomo, parafialne, czy każdy w swojej parafii.
Do której minuty?
I znowu jadę na pielgrzymkę. Mam pozwolenie na nagrywanie. 11 osób. Jedziemy spod szczytu Jasnogórskiego do Leśniowa.
Tak na parę minut, żeby...
I wracamy pociągiem z Zawiercia.
Odstępem.
No, czyli piękne grupowe ujęcie na początek, póki jeszcze jesteśmy wszyscy. Ja wiem, to są głupie żarty i mam nadzieję, że głupimi pozostaną.
Tak, w całej grupie.
Chodź tu, Arek, chodź.
Idę. Może jakoś tak.
Stań tu.
Tu sobie stanę.
Gdzieś tam.
O.
To ofiarować w jakiejś intencji, którą macie głęboko w sercu, a ogólna intencja tu Ewa proponowała rano, jak wyjeżdżaliśmy, to żeby modlić się za wszystkie małżeństwa, żeby były szczęśliwe w naszej parafii i przede wszystkim kierowały się miłością, nie interesem własnym. <laughs> A te, które przeżywają trudności, żeby to wszystko ustąpiło, zmieniło się na lepsze. O godzinie 14 mamy zaplanowaną mszę świętą w Leśniowie. No i tyle. Teraz pomodlimy się, żebyśmy jechali szczęśliwie w tamtą stronę. Takie ogólne wiadomości, że to zaraz Ewa powie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo naszej jazdy i co należy robić podczas drogi. Niech Matka Boża nas prowadzi.
Alleluja!
Pogodę macie taką też za ładną. Za ładną, bo na rowerach to zazwyczaj męczące, ale fajnie, że się zdecydowaliście.
No.
Ja mam urlop.
A ja tu byłem na ślubie kiedyś. I to był strażacki ślub jeszcze na dodatek. Uwaga na piach! Ja to mówię, że to są indiańskie szlaki.
Wiejskie?
Indiańskie.
A, indiańskie.
No zobacz.
Boże szczęście.
Jadę bez kasku, bo jest mi bardzo gorąco. Nic mi nie będzie.
Pozostaliśmy sami, bez taty, bez mamy.
A gdzie pani mieszka?
No i co, jechaliśmy, jechaliśmy i dojechaliśmy. Z tym, że wyjechało 11 osób, dojechały 3. Ale to na razie. Bo jedna tylko dziewczyna zrezygnowała po drodze, a reszta po prostu mamy księdza przetransportowaliśmy wcześniej, żeby się zdążył przygotować. Czekamy teraz na pozostałych maruderów.
To tylko troszeczkę makaronu.
Bo nie zasłużył.
To my ubierzemy teraz księdza.
Jutro się widzimy, tak jest. Bądź Boże.
Jesteśmy w zakrystii w sanktuarium. Będziemy w prezbiterium. Zostaliśmy wyróżnieni.
Czy też bóstwom Amorytów, w których kraju zamieszkaliście. Ja sam i mój dom służyć chcemy Panu. Naród wówczas orzekł tymi słowami: Dalecy jesteśmy od tego, abyśmy mieli opuścić Pana, a służyć cudzym bogom. Czyż to nie Pan, Bóg nasz, wyprowadził nas i przodków naszych z ziemi egipskiej, z domu niewoli?
Musisz niżej, synu.
Wejdź troszeczkę niżej.
Pamiętasz, jak dronem robiliśmy wtedy? Ten takie...
No, super to było. Piękne.
Ja ten chciałem drona wziąć, ale już nie miałem gdzie.
No za mało miejsca.
Jest zasypki.
Kto chciał piasek? Mały piasek.
No ja! Ale ja bardziej tak wykrakałem chyba niż chciałem. Idę nakręcić chillaucik, bo spóźniliśmy się na jeden pociąg, a drugi mamy dopiero jutro.